trzydziestego pierwszego marca, stacja trzynasta. Jezus zdjęty z krzyża. Tam, gdzie powołanie, czy to małżeńskie, do celibatu, czy też dziewicze, nie osiąga dojrzałości daru z siebie, zatrzymując się jedynie na logice ofiary, to zamiast stawać się znakiem piękna i radości miłości, może wyrażać nieszczęście, smutek i frustrację. Patris Corde, numer siódmy. Panie, codziennie spotykam ludzi rozczarowanych, zniechęconych i sfrustrowanych. Wielu z nich chciałoby, by to rzeczywistość dostosowała się do nich, a ponieważ tak się nie dzieje, jak dzieci popadają w złość. Nigdy nie osiągają dojrzałości. Ja też często jestem taki sam. Skarżę się i użalam nad sobą, nad swoimi nieszczęściami, zamiast potraktować je jako drogę do wzrastania, do dojrzewania. To zaś jest możliwe tylko wtedy, gdy spojrzę na rzeczywistość Twoimi oczami i zaufam Tobie. Proszę Cię, Panie, byś mnie nauczył patrzeć na moje życie tak, jak Ty je widzisz, bym nie uciekał od jego ciemnych stron, ale najpierw dostrzegał wszystkie piękne rzeczy, którymi mnie obdarowałeś. I proszę, byś nauczył mnie dziękować oraz każdego dnia na nowo wybierać życie, takie, jakim Ty mi je dziś dajesz. Któryś za nas cierpiał ranę, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.